Cześć kochani, zobaczcie, co dzisiaj dla Was przygotowałam. Będzie dużo nowości, jeżeli chodzi o wieszaki, półeczki. Dużo będzie się działo, zostańcie do końca. A teraz lecimy na półeczki. Jeżeli jesteś nowa, nie subskrybujesz mojego kanału, to zrób to koniecznie teraz, będziesz na bieżąco. A jeżeli podobają Wam się moje filmiki, to zostawcie łapeczkę pod tym filmikiem, wtedy może on poleci do większej ilości osób, za co bardzo serdecznie Wam dziękuję. A teraz macie przed sobą cudowną torbę, która ostatnio pokazała się w przeglądzie. 25 zł to jest taka torba, która idealnie nada się na zakupy bądź właśnie gdzieś na plażę. Tutaj macie najnowszą kolekcję Leafly. Dużo rzeczy było, szukamy, czy czegoś nie pominęłam, ale myślę, że nie. Lecimy dalej, zobaczymy, co tutaj ciekawego dzisiaj Pepco nam pokaże. Te wspaniałe rzeczy, które pomijam i nie pokazuję, one już były, więc nowe osoby po prostu odsyłam na wcześniejsze przeglądy. A tutaj chyba te kosze są nowe, bo ich ostatnio nie widziałam. Tutaj już wszystko było. Tak więc pokażę Wam te kosze. One idealnie nadadzą się do przechowywania. I tutaj macie taki mniejszy, 20 zł. A tutaj jest większy za 30. A jeżeli szukacie takiego wzoru na Wasze krzesło ogrodowe, to zobaczcie cudowne monstery. I tutaj w Pepco kupicie je za 40 zł. Kolejna nowość, bardzo fajnie widzę wykonana, świetnie wygląda, powiem Wam szczerze. I cena no super, 15 zł, a macie ją długą na 155 cm. Lecimy, kochane, na świeczuszki. Wiem, że tutaj mam fanki. Zobaczymy, czy coś nowego. Tutaj mamy wkłady. Jak nie ma nowości, to chociaż zobaczymy, co najbardziej się sprzedaje. I widzę tutaj malinka. No, 6 zł, najlepsze wzięcie. Ale powiem Wam szczerze, bardzo ładnie pachnie. Ostatnio, może ostatnio nie, ale w przekroju ostatnich 2-3 tygodni na pewno pokazywałam Wam ten zapach i polecałam. Tutaj tą torbę wczoraj pokazywałam w przeglądzie. Dzisiaj tutaj jest duży tłum.
Cały czas ktoś przechodzi, nie mogę swobodnie nagrać, ale okej. Zobaczcie, jaka fajna bluzeczka biała. No ona jest też przepiękna. Ostatnio te bluzeczki białe naprawdę pokazują się w Pepco cudowne. Tutaj macie taką ala kokardkę, świetny haft, z przodu guziczki, atrapy, 25 zł, 100% bawełny, no kolejny plusik. I tutaj jest w rozmiarach od S do 2 razy XL. No szkoda, że nie ma tego 3 razy XL. Tutaj już wszystko było, ale nie widziałam tej czarnej bluzeczki, tak więc lecimy. 20 zł i no, tutaj już jest od S do 3 razy XL, jest taka luźniejsza, coś w stylu nietoperza. Nie ma tutaj informacji, to zobaczymy, jaki jest skład. 50% wiskozy i 50% poliestru. Ona jest taka naprawdę fajna, luźna. No i znalazłam nowy kocyk dla dzieci. Król Lew, no piękny, naprawdę tak ładny kocyk, 35 zł. Tylko nie widzę tutaj rozmiaru. Albo ja po prostu <laughs> ślepa jestem. Wybaczcie. Lecimy dalej, kochane. Tutaj widzę, dołożyły panie te kompleciki tych talerzy papai. Dywanik ostatnio pokazywałam. Tutaj ładnie widzę, panie wyłożyły te okrągłe, które też były na kanale. Poduchy były. Ale czy tutaj znajdziemy nową poduchę? Wątpię. Za krótki czas by nas Pepco chyba tym uraczyło. No nie. Czyli te wszystkie poduszki są dostępne. Ale mam nowe dwa komplety pościeli i tutaj jest taka fajna w kratkę, beżowa, z takim delikatnym szarym. Świetny kolor, 70 zł i wymiary to 200 na 200, 220 na 200. Poduszka 70-80 cm, naprawdę przyjemna w dotyku, no 100% bawełniana. I tu macie pierwszą propozycję, a drugą taką i ona jest naprawdę cudna. Ja lubię takie właśnie wzorki 160 na 2, 60 zł. I myślę, że tu znalazłam też nową poszewkę. Ona jest, zobaczcie, z jednej strony na jaśniejszym tle ten liść, a z drugiej na szarym. Bardzo ładnie wygląda. Dookoła fajne takie paseczki idą. Tutaj nie ma ceny, ale spokojnie. Tutaj 15, 12. Czekajcie, <laughs> czekajcie, bo lewą ręką ciężko. 12 zł, 45 na 45. Pokażę Wam, jak to wygląda z drugiej strony. No daj, chodź tu. <laughs> Nie chcę się pokazać. O, tak. Jedna strona i druga. Te podkładki Wam ostatnio pokazałam. A tutaj chyba wszystko było, tylko przypominam, że jest taka fajna zasłona za 100 zł. Ona też ma fajne tutaj motywy liści i wiecie, takie tam jakieś palmy gdzieś w tle. Ładne.
Nowe kosze na zabawki, Barbie i te emotki, to też były. Ale tutaj znalazłam dwuosobowy namiot, 85 zł. I tu mnie zaskoczyło Pepco, bo nie spodziewałam się, że po prostu znajdę takie cudeńko 2 na 120. No, dla zainteresowanych to jest coś takiego w sprzedaży. Nowe widzę, nowe. Patrzę na wzory, nie umiem się skupić. Zasłony prysznicowe, kochane, 25 zł, 180 na 200. To wszystko dzisiaj chyba jest takie śliskie, że tak mi leci. Zobaczcie, tutaj macie zielony, jakiś niebieski i ten z przodu chyba najbardziej mi się podoba. Tak one się prezentują. No i tu już też wszystko było. Ale widzicie, że dojechały te miseczki awokado, cytrynki, tak więc jak ktoś nie kupił, to teraz tego w Pepco jest naprawdę dużo. Tą szkatułkę też pokazywałam, to jest ostatnia nowość, jeżeli chodzi o tą kolekcję emotek. No a tu znalazłam parasole na taras, balkon, tylko cena 50 zł, to nie, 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 kochane, ja Was odsyłam do Action, tam teraz kupicie w promocji tygodnia za 20 chyba 3 albo 5 zł, ale no między 20 a 25 na 100%, więc lepsze kolory i taniej. A to samo pewnie. No i tutaj już wszystko było. Lecimy na wieszaczki i widzę żółtą bluzeczkę, podobny dół bluzeczki do tej tutaj obok, co wisi. Od S do 2 razy XL 25 zł. No i tutaj też musimy rzucić okiem na skład, bo nie ma informacji. 95% bawełny i 5% elastyny. Bardzo ładna bluzeczka. Ciekawa jestem, która Wam się bardziej podoba. Ta żółta czy biała? A tu jest taka szara, szara. Szara bądź blado-niebieska, jak to lubi. 100% bawełny. Świetna, no chyba bardziej pod niebieski, chociaż kurczę, tu jest z tymi kolorami, wiecie. 15 zł od S do 3 razy XL, no i ona jest taka fajna, luźna. Podwinięte ma te rękawki, do tego możecie dokupić spodnie, zobaczcie, identyczny kolor. Zwężane nogawki są bardzo ładne, ostatnio pokazywałam je właśnie, ale przypomnę, bo możecie sobie fajnie dopasować. 50 zł i tu mamy rozmiar 38. Spodnie są po prostu świetne.
Te białe spodenki wiszą tak sobie z przodu, ale chyba już były. Bardzo ładne mają kwiatuszki, 40 zł, rozmiar 40, świetny pas na gumie, dwie kieszonki. I tu nagranie mi gdzieś uciekło, ale zobaczcie, możecie sobie skompletować tą bluzeczkę właśnie z guziczkami do tych spodenek. Dalej, no i tutaj, no tej sukienki też nie kojarzę, chyba jest nowa na pewno. Taka ładna, brązowe, takie cieniowane guziczki. Również tutaj macie piękny haft, bardzo, bardzo miła w dotyku, 60 zł. I pod biustem ma taką gumeczkę i jest taka luźniejsza, też fajna, naprawdę delikatny materiał. Tu mam rozmiar akurat 36, ale też znalazłam świetną torebeczkę. Zobaczcie, kolory są po prostu piękne i macie tutaj w środku złoty łańcuszek, 35 zł, no fajna. A na koniec taki zestaw, też chyba nowy, bo nie widziałam go wcześniej, 20 zł. Kochane, zapraszam Was na wczorajszy przegląd, bo tam były cudowne rzeczy. Życzę Wam miłego dnia. Widzę, słoneczko wyszło, tak więc będzie fajnie. Jeszcze dzisiaj wleci Biedronka i Action, tak więc do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Dziękuję Wam ślicznie za wspaniałe komentarze, łapeczki, subskrypcje. Nie zapominajcie zostawić pod tym filmikiem, a ten koniecznie zobaczcie, bo jest nowa kolekcja i tutaj jest naprawdę tania firma na kosmetykach, tak więc naprawdę warto tam zajrzeć, będzie mi bardzo miło. Co dalej? No nic chyba. Witam jeszcze nowe osoby na kanale. Cieszę się, że do mnie trafiliście. Tu w Biedronce to w ogóle był hicior. Musicie koniecznie zobaczyć ten przegląd, bo tam są wspaniałe rzeczy. Buziaczki. Do usłyszenia. Cześć, pa.